Czas pędzi jak szalony. Do świąt pozostało kilka dni, a my spieszymy do Was z najnowszymi informacjami z gminy Lubicz. dziewiętnastego grudnia na świątecznym spotkaniu podsumowującym rok wójt gminy Lubicz Marek Nicewicz wręczył nagrody za zaangażowanie na rzecz społeczności lokalnej oraz nagrody sportowe. Kto został wyróżniony w tym roku? Marek Nicewicz postanowił nagrodzić dwa małżeństwa, których zaangażowanie wzbogaca życie społeczne mieszkańców dwóch sołectw. To Urszula i Jacek Witkowscy z Brzezinka oraz Elżbieta i Ludwik Wikiera z Kopanina. Pan Jacek jest sołtysem Brzezinka, a pani Ula szefową K G W. Z kolei pani Ela sołtysuje Kopaninu, a wcześniej przez długie lata funkcję tę pełnił pan Ludwik. Tegoroczna nagroda wójta powędrowała także do Magdaleny Jabłońskiej, prezes zarządu Banku Spółdzielczego w Grębocinie, na której wsparcie możemy liczyć od lat. Bez niego wiele oddolnych inicjatyw byłoby zapewne mniej atrakcyjnych dla mieszkańców. Wójt nagrodził również Zuzannę Krause, obecnie szczepową toruńskiego szczepu Z H R, Brązowa Piątka. Sekretarz zarządu Okręgu Kujawsko-Pomorskiego Z H R, pani Zuzanna wraz z harcerkami i zuchami od lat współpracuje z gminą przy ważnych wydarzeniach, między innymi wspierając organizację Święta Niepodległości, a także działając aktywnie w lubickim sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Lubicki finał WOŚP trudno sobie wyobrazić bez Jacka Rutkowskiego ze Złotorii, prezesa firmy Matbud Materiały Budowlane. Pan Jacek, okazując wielkie serce, angażuje się w licytację w trakcie orkiestry. Bez jego pasji i inspiracji sztab nie byłby w stanie zbierać tak znaczących kwot. To przedsiębiorca z misją, który udziela się charytatywnie. Nagrody sportowe wójta Marka Nicewicza otrzymało aż dziewięćdziesiąt siedem osób. To uznanie dla młodzieży osiągającej wyniki sportowe w zawodach wysokiej rangi, promowanie aktywności fizycznej, docenienie wysiłku oraz motywowanie do dalszego rozwoju. Nazwiska laureatów znajdziecie na w w w kropka lubicz kropka p l. Kończąca rok gala odbyła się tradycyjnie w szkole podstawowej w Grębocinie, a dla gości wystąpiły dzieci z oddziałów przedszkolnych z Grębocina.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Uwaga! W Wigilię Urząd Gminy, Centrum Usług Społecznych oraz Punkt Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych pracują do godziny dwunastej, a w Sylwestra do czternastej.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Nadchodzi okres, kiedy ze względu na święta zmieniają się terminy wywozu odpadów zmieszanych. Dlatego zachęcamy do zapoznania się ze szczegółową informacją na ten temat, którą urząd zamieścił na stronie lubicz kropka p l. Na koniec w imieniu gminy Lubicz wszystkim słuchaczom życzymy spokojnych i radosnych świąt.